Na dzisiejszą sesję został zaproszony, jak już wspomniałem na początku, pan Stanisław Tołwiński, ponieważ chcemy zrealizować prawomocną uchwałę z dnia 17 września tegoż roku, na mocy której przyznaliśmy panu Stanisławowi Tołwińskiemu medal za szczególne zasługi dla miasta Giżycka. Przypomnę uzasadnienie tejże uchwały. Pan Stanisław Tołwiński, prezes Aeroklubu Krainy Jezior, jest od wielu lat związany z Giżyckiem i Mazurami. Zaangażowany od kilkunastu lat w misję publiczną pod hasłem Lotnicze Mazury. Jest inicjatorem wielu imprez promujących krainę Wielkich Jezior Mazurskich, ale przede wszystkim również promujących Giżycko. Jest pomysłodawcą i głównym organizatorem Międzynarodowego Zlotu Przyjaciół Lotnictwa i Mazur, w ramach którego odbywa się największa impreza Mazury AirShow, zlokalizowana w Giżycku. Kilkunastoletnie przedsięwzięcia z roku na rok zdobywają coraz większą popularność i rzesze widzów zarówno w Giżycku, jak i za granicą. Działania te przyczyniają się do niezwykłej, dużej i efektywnej promocji naszego miasta. Poproszę pana burmistrza, ażeby wraz ze mną dokonał aktu wręczenia tegoż medalu, a pana Stanisława Tołwińskiego zapraszam do nas. Pozwolę sobie z upoważnienia Rady odczytać, iż uchwałą nr 13/93 2015 z dnia 17 września 2015 roku nadano panu Stanisławowi Tołwińskiemu medal za szczególne zasługi dla miasta Giżycka jako wyraz uznania i wyróżnienia za dokonania na rzecz jego rozwoju. Gratuluję. Wręczam ten akt.
Gratuluję, panie Stanisławie.
Dziękuję.
A ja jeszcze dodam kwiaty. Gratuluję.
Pani Małgosiu, proszę podtrzymać kwiatki. Oddaję głos panu Tołwińskiemu. My możemy usiąść.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, Wysoka Rado. Muszę powiedzieć, że dla mnie to szczególny moment, ponieważ do tej pory ci, którzy mnie znają, ja bardziej pracowałem na markę lotniska, aeroklubu, Mazury AirShow.
Trochę zaniedbując markę nazwiska, która była właściwie w tle różnych wydarzeń. I nawet jako dygresję powiem, w sytuacji, kiedy zbierano podpisy do kampanii wyborczej, to ktoś mówi, kto to jest Tołwiński? Ja mówię, a ten, co robi, w porządku, dobrze. Po prostu chcę do czego wrócić. Otóż dla mnie nie jest celem robienie dla siebie publicity, dla Stanisława Tołwińskiego. Dla mnie celem jest, bo mam w tym określoną misję, by to, co robimy wspólnie, z udziałem zresztą wielu tutaj również obecnych osób, właśnie jak Mazury AirShow, jak cykl imprez, które jest robione od kwietnia do października, zaczynając apelem pamięci dla tych, którzy zginęli pod Smoleńskiem, a kończąc dniami pamięci Stefana Kardynała Wyszyńskiego i Jana Pawła II. To jest wiele spraw, które budzą zainteresowanie tym regionem. 7 imprez robionych przeze mnie, wymyślonych, realizowanych, ma certyfikat marki regionalnej. Pozwoliłem sobie nawet dla Państwa przygotować teczki z informacjami po pierwsze o tym, co się dzieje, o liście moim takim w pewnym sensie dziękczynnym w stosunku do radnych, którzy reprezentują miasta, więc również i do mieszkańców, ale również i z pewnymi inicjatywami, które chciałbym, abym ja kontynuując mógł mieć wsparcie również ze strony państwa. Dzisiaj chcę przede wszystkim państwu, czy władzom miasta, samorządowi, wszystkim radnym, którzy reprezentują mieszkańców, bardzo szczerze i gorąco podziękować. Dla mnie to jest wielka satysfakcja. Muszę powiedzieć, że ja i tak w ogóle tutaj od pewnego czasu czułem pewną radość, kiedy widziałem, spotykając ludzi na ulicach, czy w różnych sytuacjach, kiedy uśmiech w oczach, to jest w ogóle coś, co mnie niezwykle mobilizuje. Chcę, abyście Państwo wiedzieli, że po pierwsze na niczym nie skończyłem, będę realizował i to, co do tej pory, i będę dalej podejmował nowe wyzwania, by po pierwsze z jednej strony oczywiście służyć jak najlepiej miastu, regionowi, ale również i sobie, ponieważ mnie to daje olbrzymią motywację. Ja tego typu działania powodują, że jestem ciągle po prostu coraz bardziej energiczny, coraz bardziej zweryfikowany, bo dzięki, powiedzmy, waszym wsparciu czy wsparciu mieszkańców dostaję nowej adrenaliny. Nawet moje wybory, prawda, które powiedzmy skończyłem może z dużą akceptacją i tu bardzo dziękuję przede wszystkim mieszkańcom miasta i powiatu giżyckiego, bo formalnie wygrałem tu, ale ponieważ aglomeracja jest znacznie mniejsza niż Ełk, prawda, to nie poszło. Ale ja się czuję wzbogacony.
Tym, co się zdarzyło, tym, co miałem praktycznie w kontaktach z ludźmi, poznałem wiele fantastycznych spraw, których bym pewnie nie poznał, gdybym był wyłącznie zakopany w tych tematach swojej realizacji. Także z tego punktu widzenia chcę, abyście wiedzieli, nie jestem niczym sfrustrowany, wręcz przeciwnie, jestem wzbogacony i jestem wdzięczny za to, że tu uzyskuję akceptację. Mam nadzieję, że to nie ostatnia formuła, że my coś razem wspólnie zrobimy. Jeżeli tylko pozwolicie, to z całą pewnością wiele inicjatyw będę tutaj czynił. Ale przy okazji, jak już można, to chciałem, Adamie, gdybyś pozwolił, jestem tutaj razem z dyrektorem Aeroklubu. Chciałem powiedzieć, że to, co my robimy, to wprawdzie zawsze jest tak, że w soczewce na kogoś spada, prawda, że ktoś jest wyróżniony. Ale tak naprawdę to nie macie Państwa pewnie do końca orientacji, ale takie Mazury AirShow to jest na dobrą sprawę ponad 100 osób, wolontariuszy w różnych miejscach działających po to, żeby zrealizować. To jest olbrzymi potencjał. Ludzi, którzy złotówki pieniędzy nigdy nie biorą. Już mówiłem, tu się cieszę, dla mnie to wielką satysfakcją było, że na przykład w poprzednim roku Tadeusz Sznuk stał się no, mieszkańcem, honorowym mieszkańcem Giżycka. To wielka sprawa. To jest również wielki honor dla miasta, bo to jest w ogóle postać, która niewątpliwie i dobrze w różnych sytuacjach się kojarzy, ale również i będzie dobrze służyła w ogóle dla miasta. Chcielibyśmy przy tej okazji razem z Adamem Dzięciołem bardzo gorąco podziękować samorządowi. I tutaj pan marszałek również, Brzezin, z takim tekstem dyplom uznania, podziękowania za udzielone wsparcie materialne i logistyczne przygotowania oraz realizacji mazurskich pokazów lotniczych pod nazwą Mazury AirShow. Dzięki wsparciu potencjałem miasta osiągnięto założone cele promocji lotnictwa Giżycka oraz krainy Wielkich Jezior Mazurskich. Chciałbym na ręce zarówno pana burmistrza, jak i na ręce pana przewodniczącego przekazać, ponieważ to jest skierowane, bardzo wam dziękuję. To oczywiście jest podziękowanie również dla wszystkich radnych, ale <clears throat> chcę, że wśród osób, które tu są, prawda, z miasta, z miastem, oczywiście nie ma Czarka Piórkowskiego. Będzie okazja to dla Czarka Piórkowskiego, który zajmował się ważną sprawą, mianowicie również przede wszystkim zajmował się VIP-ów, których nie da się ukryć. Trzeba tych, którzy przybywają, w jakiś sposób dopieścić, żeby oni mieli poczucie, że ktoś o nich dba. Oczywiście on był takim organizatorem, ale również chciałem prosić, żeby pan burmistrz wręczył taki dyplom dla pana Arkadiusza Połajańskiego, ponieważ tu razem wspólnie podpisaliśmy. Sekretarz miasta. Nie, nie, oczywiście tutaj po prostu bardzo proszę, w końcu główny można sponsor, także w imieniu współorganizatorów.
W imieniu głównego sponsora.
Tak.
Bardzo, bardzo dużo kawał dobrej roboty, ale świetną dziewczyną, którą naprawdę wiele nam pomaga, Małgorzata Kulas-Szyrmer. Małgosiu, panie burmistrzu, bardzo proszę, to pana ludzie, ale naprawdę to jest pierwsza liga, czy ekstra liga w ogóle, także naprawdę i Pajański, i Małgosia. Dziękuję, Małgosiu. Widzę, że nie ma Mariana Mieńko, ale jest dla Ośrodka Sportu i Rekreacji w Giżycku, ale myślę, panie burmistrzu, że to przy jakiejś okazji większej byśmy to wtedy dokonali wręczenia. Ale tak patrzę, że nie doceniłem składu osób, który będzie, a jest tutaj kolega, który po prostu, Mirosław Domysławski, który również jest z nami od lat związany. Mirku, będzie okazja oddzielna, bo nie wiedziałem, że będę miał przyjemność. I tyle. Bardzo Państwu dziękuję za wyrozumiałość, za życzliwość. Jestem do Waszej Państwa dyspozycji, jestem do dyspozycji władz. Autentycznie w wielu sytuacjach demonstruję to, że jestem od ponad 30 lat mieszkańcem Giżycka. Mało kto o tym wie, prawda? Co prawda kiedyś jeszcze na Konarskiego, a potem kolejno na różnych. Także myślę, że nie sprawiam kłopotu dla miasta, wręcz przeciwnie, chciałbym jak najlepiej służyć i bardzo Państwu dziękuję za wyrozumiałość w stosunku do mojej osoby i za obdarzenie tak wielkim zaszczytem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Jak widać, warto czasami wyróżnić, bo w rewanżu też są wyróżnienia.